Hejo, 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 z tej strony Kaja Horse, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kolejny vlog. I dzisiaj spotykam się z Korniszonem, ale przed tym pojedziemy do stajni. I mam, dzisiaj jestem ubrana na różowo, a to temu, że robimy challenge na różowo. Ehm, koniki też mają już derki różowe ponakładane, onionek nie, bo on się ich trochę boi. Kofi ma taką treningówkę, a Chili to w ogóle nie pytajcie. E, więc mój outfit prezentuje się, outfit prezentuje się tak, mam tutaj taką różową bluzę, nie mam różowych spodni, więc nałożyłam takie bardziej basic i e, skarpety różowe i ogólnie <clears throat> nie nakładam sztyletów i czapsów, tylko nakładam zwykłe zimowe różowe buty, bo jest zimno, bardzo zimno. Pokażę co biorę sobie. Biorę różową odżyweczkę do grzywy. Ona jest właśnie taka typowo decathlonowa. Chciałam wziąć taką różową z Rolexa, ale ona w środku nie była różowa. Różowy uwięzik. Różowe smaczki. To są smaczki takie o, takie, takie bardziej są owocowe, taki, taki miks owocowy, chyba owoce leśne, o. I z różowych też mam jeszcze chusteczkę, a tak to dalej mam jeszcze też koki. Więc pakujemy. Nałożyłam mu taki czerwono-różowy czaprek. Zaraz wsiadamy na Ogiego. Odżywka działa. Jeździmy sobie w tym takim czerwono-różowym czapraczku.
Ja się boję, bo
No, jest śnieg wszędzie dookoła. Mam takie buty śmieszne i różowe skarpetki. Dobra, poopowiadam wam trochę o mojej jeździe, bo nic z, z ziemi nie mam nagranego. E, dzisiaj było mocno twarde podłoże e, i nie było galopu, ale były jakieś tam drążki, te takie e, na drążki na...
Nie będzie, Zuzia, Zuzia pytała.
Dobra, teraz będziemy myć. Ogi testuje różowe smaczki. Działeczki zrobione, pogniją i wypuszczamy typka na padoczek.
Słodki. Hejko kochani, ogólnie wróciłam ze stajni, w sensie jedziemy jeszcze do domu. E, I kupiłam, zrobiłam zakupy w Żabce i my tutaj mamy dwie paczki suszonych, liofilizowanych truskawek i y, kupiłam na próbkę takie żelki różowe, kupiłam jeszcze Arizonę malinową, bubble tea i taki i jeszcze y, jesteśmy w drugim sklepie y, i tu kupiłam takie, takie mm, dobra, zobaczycie w domu, bo y, to jest jeszcze w bagażniku. <laughs> Wywaliłaś! Bo ja wylałam wczoraj odżywkę przypadkowo i to jest, to jest ślisko. Pati ręka. Ale, ale o tak. O! Cukierka, sir. A, sir, sir jest. Ciągnij. Ciągnij. Ja. Stara, odpadam, odpadam.
Nic się nie.
O nie, boję się. Dobra, dawaj. Spróbuj, stara. Dobra, będziemy zaraz wsuwać sekundniki, bo wejdziemy w teren, ale sobie wezmę tiktaczki.
O, jaki czaprak! Ja jego dałam, patrzcie, eskadron z kostą.
Dobra, moi drodzy, jedziemy sobie. Ja jestem na tym ogłowiu i dereczce, a Nela ma różowy kantarek i różową kokardę.
I'm just gonna...
In the world. On jest bałachem, wiesz? Dobra. A w ogóle ogarniamy, bo możliwe, że będę współpracować z... Będę jej ambasadorką. Wstępujemy, już w ogóle się robi ciemno.
No.
Ej, różowe niebo! Pod kolor! <laughs>
Ej, no! Dopiero skałałam.
Ale idziemy tu!
Idziemy do krzyża?
A nie zesraj się. I tak się boisz.
Spróbuję.
Danusia!
Już w którą stronę idziemy?
Guzikiem. Ja mam jakieś problemy z kostkami teraz. Więc u mnie będzie...
Ale ej, kroki ma szybki plusek.
Jakby stara jak na kuca walijskiego.
Manetki!
O M G, o M G.
Koń krosowy, nie?
Co ty robisz? Roki, ej. Jesteśmy na takiej łące.
Jest tutaj, nie... Pokaż tam, pokaż tam.
I tam jest zachód słońca różowy.
Ej, żebyśmy się nie zgubiły, stara.
Nie no, widać przecież wyjście. Tu widać domy, dobra. O, nagrało się. O, to już chyba nie.
Ale ładnie.
No.
Uwaga, przygotowania.
Nagrywa się?
Tak, nagrywa się.
Nagrywa się. Kurtki tu leżą. To się moja kurtka.
Twoja, a potem moja będzie leżeć. Leżeć się. Włosy roz...
Ja jestem już po moim nagraniu. Nela też jeszcze idzie.
Dzień dobry.
Koniec. Nela umiera, jest jej zimno. To ci wypadło. Koniki. Ogiś. Ogiś od Klary, Sulik, Matulik i Rakiś. Od Stakroteczki. Idziemy łapać swojego konia.
Zobacz.
Stara jak dziko, omygy. Wracamy z terenu, Mela mówi, że jego coś smyrnęło.
Ej, dawaj, galopem przez ten dół.
Okej.
O Boże!
Okay. Dobra, stępujemy się.
Rozstępowanie. Ej, tu jest jakiś namiot.
Jak namiot, stara.
Co to za...
Dobra, stępujemy sobie, już wyszłyśmy na drogę w miarę główną. I sobie co, stępujemy.
Bez wody idę.
Slej, też idzie bez wody. Ja całą jazdę trzymam. No co robisz, głupcu?
Tu też ktoś był na saneczkach. Może to wiesz, on czuje zapach, czy, czy te psy. Łapaj! Te konie są naprawdę głupie. No i gdzie ty jedziesz? A poza tym masz stępować, durniu. Babeczki robią trening. A ja sobie siedzę i je treneruję. Patrzcie na moje buty w ogóle. I jem żelki. Różowe. Wstępujemy. Po drodze macie żelki. O, ona nie chciała, dobra. Wstępuj. Wolta, dobra dziewczyny, wolta. W najbliższym narożniku. Galopem. Zmień nogę. Onion sobie stępuje po śladzie. A zmień kierunek. Dobra, i galopem. Trzaśnij go za to. I galopem. Nie rozpędzaj się. Spokojnym galopem, spokojnie. Hop, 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 hop. Wolniej, wolniej, wolniej. Spokojnie, Lea, nikt cię nie goni. Ale ze stępa, ze stępa, ze stępa, ze stępa. I od razu hop, hop, hop. Wiesz co, weź zejdź na chwilę.
No, już dwa żelki opuściłaś.
A, dobra. Dobra, Nela sobie galopuje na Onionie. Dałam jej pogalopować chwilę. Lea, ty też jak masz siłę możesz. Nie, zwolnij, wolnij. Wolnij, to ma być taki wolny, spokojny galopik. O tak, pamiętaj, on z kusa robi te galopowanie. Możesz.
Ja to próbuję, ale zsunąć te łóżko. Paka spadła.
A ja jestem za łóżkiem, bo Nela wrzuciła się na łóżko.
No, wygrzebuj sobie.
Witam Was, moi drodzy. Mamy kolacyjeczkę, która jest takim różowym bowlem. Tak się to prezentuje, Nela też ma i żremy. Wróciłyśmy sobie z jacuzzi. Ja mam takie, taką różową koszulkę i różowe spodenki od piżamy. A Nela ma taką różowawą koszulkę.
Ja mam taką bluzkę i mam brązową to.
I, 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 i czerwone skarpety.
Brązowe spodenki, bo nie miałam.
Dobra, i jesteśmy ogólnie głodne, więc będziemy żarły takie batoniki. One są podróżowawe w środku. Nela zrobi ich taste taste, bo Nela ich wczoraj nie, wczoraj nie jadła.
Robimy testing.
To się otwiera tak?
Nie łatwiej, tak?
Mm. W czekoladzie, o, u mnie jest ta czekolada tu podróżowa, u ciebie też. Tu, tu różowe w środku.
Różowa.
Dobra, tu sobie stoi Rokiń. Tu sobie stoi Nela.
Ja.
Więc Roki się inhaluje. Są, pokaż na dzienie.
Różowa.
Różowe truskawki. Roki się inhaluje i ma solarium. I był czyszczony, a zaraz pójdą jakieś koniki stąd.
O kurde. Oj.
Rokuniek. Zaczynamy robić warkoczyki. W sumie nie chce mi się. Dzisiaj chcemy robić warkoczyki?
Nie.
No to nie robimy.
Wystraszymy ją, jak będzie szła. Patrzcie na to, uwaga.
Chodź, bujaka ci dam. Ale nie gryź.
Dobra.
Mam tak.
No.
Dobra, ogólnie z różowych rzeczy na łóżko mamy różową kołdrę, taką poduszkę wpadającą w róż, taką poduszkę, no i jest łóżko różowe, ale wzięłam jeszcze różowe prześcieradło, no to tak, ale to położymy tu bardziej różową stronę.
Patrzcie, ja wam powiem, co jest profesjonal. Pola specjalnie nam kupiła różową, różowe łóżko pod challenge.
Pod challenge. Mamy różową kołderkę i poduszeczkę, więc
<laughs> Różową kurde. Ona jest biała jakiś. O, proszę. Pokaż agresję.
to, tak to się prezentuje. Mamy dwie kordełki pink, mamy Nelly poduszkę, mamy uchylone okno jej, mamy tu i tu taką kwiatki, ona nie jest zbytnio różowa, ale lepsza rzecz niż nic. Różowe łóżko oczywiście i będziemy oglądać różowy film. Wiesz, jaki jest różowy film? Będziemy oglądać, jak ktoś nagrywa challenge na różowo.
To jest mądre.
Mm. Siedzimy sobie w łóżku i oglądamy challenge na różowo pierwszy lepszy i jemy różowe jabłuszka i sobie leżymy.
Zacznę od samej genezy.
Dobra, idziemy spać. Dobranoc. Pora wstać. No jasne, że nie wstaj, idziemy spać. Ale ja kupiłam trzy taczki, ale idziemy.
Super. Tu są truskawki, truskawki, truskawki. Idealnie pięćdziesiąt. Co dalej? Robimy masełko, załóż miarę na krzywe. Uj. Robimy naleśniki z różowym ciastem.
Jest luk ciasto.
Różowe.
Przyjście, przyjście.
Look. Chodź, pokażę swój outfit.
Poczekaj!
Pola have outfit pink.
No.
My outfit is very, very not slay.
Nie!
A Nelly outfit to jest sweterek i jakieś różowe spodenki i mamy różowe. Tak. W real świecie są różowe. Ale wy po prostu nie jesteście real.
Tak, dokładnie.
Widzowie. Nie jesteście real. Jesteście fake. Witam, szanowne państwo. U, idziemy w terenik urodzinowy na Foxie. Ja mam czarmsiki różowe na lajsa na niebiesko.
Ej, on ma piątą urodzinę.
<laughs> W tym roku będzie miał piąte.
Lepiej to czwarte.
No, czwarte, no. Słuchajcie tego.
A ja same.
Styczeń. Dobra, będziemy ogarniać. Ja tu też postawię czeluchę, żeby nie była taka...
Za końcóweczkę. A gdzie końcówkę?
Bo komuś tak, żeby to nie było.
Dobra, i...
Sesja pod tytułem Nie wypał. Była lipa. Jedno konfetti wystrzeliło w złą stronę, bo, pod, bo w złą stronę wiatru, a drugie nie strzeliło w Foxa, tylko gdzieś indziej. Jej! Więc wracamy z terenu. Było nawet spoko, no. Foxik solenizant.
Potem... Tak. Potem zrobimy sesję ze świeczką. Tylko zapalimy może, co?
O. Zapalimy świeczkę i zrobimy mu sesję świeczkową.
Nie było Dobra.
O mega, ale fajnie, że jest śnieg.
Patrz. Bombacy, patrz.
Statywik, który nie stał.
No nie wiem.
No nie wypał, no trudno.
Szkoda, szkoda, bo myślałem.
Dobra, my już wróciłyśmy z terenu. Koniki sobie stoją, dostały właśnie obiadeczek.
Tak.
Czy tam bardziej śniadanko? Śniadanko, bo jest jedenasta. Dostały przed terenem jeszcze. Jest pink. I idziemy chyba teraz do jacuzzi znowu. Mamy różową.
Jezu.
Nela też ma na czole.
Idziemy.
A nie.
Ja już sobie zdjęłam. Idziemy do
Idziemy do jacuzzi. Albo najpierw coś przekąsimy jeszcze. Albo weźmiemy przekąskę do jacuzzi. A no i żeby nie było, że nie mamy różowych strojów, ja mam z takimi różowymi feredzelkami takie te, a Nela ma taki ogólnie cały.
A ja mam e, tutaj różowy.
Tak to się... Dobra, ja z Nelą wyszłyśmy już z jacuzzi, oczywiście jesteśmy w różowych e, tych, tych ręcznikach.
Zimno mi. Tak. Znaczy ja jestem...
No i co? Nasz, ko, ko, nasz challenge już się kończy. Mamy jeszcze trochę żarełko w ogóle.
A co mamy jeszcze? Sir?
Mamy jeszcze te malinki, żelki. Dobra, ale dobra, to nie przedłużając, widzimy się w kolejnym odcineczku.
W odcineczku. Do widzenia, pa pa!
Do widzenia, pa pa!
Dobra, jest akcja.
Si, weź zgaś światło, ja włączę tu na korytarzu.
O Boże. Ja zgaszać światło. Nie zjeżdżaj z tego.
Próbuję tylko.
Boże.
O, to nie, to nie działa tak, jak powinno. Dobra, moi drodzy. Nie, ja chcę, ja chcę tak. Dobrze, oh my god.
Stój.
Co? Powiedz coś do kamery. Robimy naleśniki, a za oknem pada śnieg, to się nie pada. Elo mordy, tu Mati Hiki.
Hejo, hejo, hejo!
Z tej strony Aleksa.
Dobra.
I witam was w kolejnym vlogmasiku na moim kanale.
Idziemy na urodziny Foxa.
Foksiurka.
Pokażę wam, co mamy na urodziny Foxurka.
Ale to ja jestem, to ja tu jestem.